Aktywność to są zmienne zależne, mierzymy, nie mamy na to wpływu, jakie one będą, tylko w wyniku pomiaru można je zmienić. Czyli widzimy, że matematyka, czyli zależne i niezależne zmienne. Jednymi możemy manipulować, drugie mierzymy. I proszę Państwa, pierwszy typ zależności to są relacje matematyczne, czyli przyjrzyjmy się, że jeżeli weźmiemy układ współrzędnych y i x, jeżeli będziemy mieli taką zależność, w której y możemy wyrazić jako funkcję x-ów, tak? Y równa się 4x, x będzie zmienną niezależną, y zmienną zależną, nie mamy wpływu na to, jak on jest, jego wartość wynika z tej czwórki, który tutaj mamy, czyli z operacji pewnej matematycznej. Co jest charakterystyczne dla takich relacji matematycznych? Ano charakterystyczną rzeczą to jest to, że tutaj zawsze możemy precyzyjnie wyrazić wartość zmiennej niezależnej, czyli jej wynik, jej wartość zależy tylko od pewnego operatora matematycznego. Y równa się 4x. Proszę Państwa, jeżeli teraz weźmiemy relacje generowane przez naturę, czyli na przykład relacje, które opisuje fizyka, które opisuje biologia, to czym one się różnią? Ano one się różnią tym, że jeżeli chcemy wyjaśnić y równa się 4x, ale plus pewną wartość odchylenia, czyli nie zawsze albo uda nam się zmierzyć x, y z wystarczającą precyzją, albo nie zawsze model matematyczny, na przykład y równa się 4x, dobrze wyraża mierzoną zależność. Czyli zawsze występuje pewne odchylenie od tego modelu, który nam oferuje matematyka, to modelowanie. Przy czym albo to modelowanie jest bardzo proste, albo bardzo skomplikowane, albo w ogóle nam się nie uda. To zależy od kompleksowości modelu, od kompleksowości tego efektu, który mierzymy.
Czyli relacje naturalne nie są tak doskonałe. To możemy wyrazić na przykład w takim sposób, że jeżeli tutaj jeszcze jeden wykres narysujemy i tu będzie pewien error, błąd, no możemy od każdego pomiaru na przykład dokładnie zmierzyć jakąś wartość błędu, który opisuje nam odchylenie od tej prostej opisanej przez to równanie. Czyli przyroda nie generuje takich doskonałych modeli, często występują odchylenia, albo my często nie umiemy tego z wystarczającą precyzją albo zmierzyć, albo wymodelować. I jeżeli odpowiednio uwzględnimy ten błąd, no to otrzymujemy wówczas y równa się 4x plus error, tak, 4x plus error, to wówczas mamy model znowu doskonały z tym czynnikiem błędu. Proszę Państwa, przyroda często generuje relacje ukryte, takie, które nam jest bardzo trudno znaleźć. Relacje, czyli zależności, tak, matematyk powie relacje, odwzorowanie x w y oznacza po prostu pewną funkcję, pewną relację w bardziej ogólnym tego słowa znaczeniu. Funkcja z reguły oznacza pewne odwzorowanie matematyczne, które posiada jakiś tam zapis, który jesteśmy stosunkowo łatwo wygenerować. Natomiast relacja to jest nieco bardziej ukryty charakter. I tutaj na kolejnym przewroczu mamy taką mapę, gdzie w określonych, czyli to jest mapa Londynu, i tutaj w określonych miejscach występowały zakażenia. To jest rok 1855. Taki człowiek, który nazywa się Snow, zrobił mapę, gdzie występowały zakażenia cholerą. I próbował znaleźć odwzorowanie tej mapy w rzeczywistość. I co się okazało? Że źródłem zakażenia to była określona studnia z wodą, z której pobierano, czerpano wodę. Ta studnia była zakażona i ludzie, którzy popierali wodę z tej studni, ulegali zakażeniu. Czyli widzimy, że relacja pomiędzy zmiennymi często nie jest tak prosta do odszyfrowania. To dotyczy także projektowania leków, jak chcielibyśmy, żeby ona była. Czyli często przyroda ukrywa przed nami swoje zależności. Proszę Państwa, następną rzeczą to jest statystyka, czyli ojciec statystyki Francis Galton Francis Galton. On dzisiaj nie ma dobrej prasy. Czemu? Bo uważa się go za ojca eugeniki, czyli on na przykład, no nie wiadomo jak bardzo to jest prawdziwe, ale postulował jak gdyby doskonalenie organizmów na przykład poprzez badanie właśnie tych najlepszych egzemplarzy. I teraz, proszę Państwa, jeżeli przyjrzymy się tutaj Galtonowi, to co on robił w szczególności? Taki Galton miał poletka doświadczalne, na tych poletkach posadził rośliny, a następnie badał, jak one rosną. I co zrobił? No i zbadał w szczególności, czy jeżeli będzie się modlił nad określonymi roślinami, to one będą lepiej rosły. Co się okazało? Nie było żadnej takiej zależności, czyli to omadlanie tych doświadczalnych poletek nie przyniosło żadnych relacji. Czyli można powiedzieć matematycznie, że co on stwierdził? Że brak relacji między taką zmienną jak plus minus modlenie na wzrost tych roślin. Proszę Państwa, tu jest następny artykuł właśnie Galtona, który wynalazł taką metodę regresji w celu optymalizacji modelu, czyli pewnej funkcji matematycznej, która opisała zmienne zależne i niezależne, takie, które zebraliśmy z danego eksperymentu. I co on zrobił? Na przykład dziedziczenie inteligencji. Co stwierdził Galton? Ano stwierdził coś takiego, że niekoniecznie synem geniusza będzie geniusz. Że często synem geniusza będzie uzdolniony syn. Inteligencja przeciętna łatwo ulega dziedziczeniu. Natomiast genialność nie jest taką, jest pewnym unikatem. Jak teraz opisać to przy pomocy matematyki? I on po prostu, o tak jak tutaj mamy to podsumowane, czyli synem geniusza nie zawsze jest geniusz, tak? A inteligencja przeciętna to jest to, co łatwiej ulega dziedziczeniu. I tutaj jest cała taka olbrzymia tabela, w której mierzono dzieci. Skąd te pomiary się brały, a mianowicie były dostępne już w tym czasie, czyli rok 1885, pomiary wysokości ludzi, bo na przykład mierzono zarówno dzieci, rodziców. Te pomiary przeprowadzano także w stosunku do na przykład poborowych w wojsku. Mierzono temperaturę, czyli ja zaraz jak pojawiły się termometry, to ludzie się zainteresowali pomiarami, mierzyli tysiące temperatur najróżniejszych obiektów, gdzie tylko dało się coś zmierzyć. Czemu? Ciekawość ludzka. Ciekawość jest nieograniczona. I takie widzimy tabele. Tu można by nawet z tej tabeli coś odgadnąć, ale jeżeli zrobimy wykres taki, czyli wzrost ojców tutaj jest, czyli zróbmy sobie tutaj też, narysujmy jeszcze na tablicy jeszcze raz tą zależność. Nie mam dzisiaj tutaj telewizora, co mi troszeczkę utrudnia sprawę przy nagrywaniu. O, ale jeżeli weźmiemy taką tabelę i tutaj damy wzrost ojców, tak, wzrost ojców, a tutaj na osi Y wzrost synów, tak, wzrost synów, czyli mówimy tak, wzrost ojców jest zmienną niezależną, nie mamy na to wpływu, oni gdzieś tam występują w cudzysłowie w przyrodzie, czyli w naszym otoczeniu, a wzrost synów odpowiednio mierzymy. Czyli jeżeli tutaj było od 62 do 74, to jest cali, do odpowiednio cali, od 64, tak, do, też do 62, tak samo możemy tu napisać, do 74, to odpowiednio możemy to w postaci takich kropek tutaj przedstawić, tak? Proszę Państwa, co jest charakterystycznego dla takiej właśnie prostej, czyli modelem tego będzie pewna prosta, czyli można powiedzieć, że wzrost synów przeciętnie, liniowo zależy od wzrostu ojców. Jeżeli teraz się przyjrzymy, o tutaj mamy właśnie regresja do średniej, to co się okazuje, że jeżeli weźmiemy wzrost ojców 72, odpowiada średnio o przy tym 70 cali we wzroście synów. Czyli ta unikatowa jak gdyby cecha ulega rozproszeniu, ulega zakłóceniu, prawda? Czyli mówię regresja do prostej. Następuje zrzutowanie tych wszystkich zmiennych do prostej.
Podczas gdy tutaj jest o przy 68, dokładnie 68. A tutaj byśmy wzięli dla tych najniższych 62, prawda? To by było 64. 62, 64. Widzimy, że te unikatowe cechy ulegają rozproszeniu. Czyli to jest to, że geniusz dziedziczy się trudno. Nie geniusz, prawda, odpowiednik, można powiedzieć, ktoś to nie geniusz całkowicie, antygeniusz, prawda, też trudniej się będzie dziedziczyło niż ta właśnie cecha przeciętna. Jeżeli teraz cofniemy się jeszcze tutaj, o właśnie, jak mogą wyglądać te modele statystyczne, to generalnie rzecz biorąc możemy mieć współczynnik regresji czy współczynniki korelacji, które mogą różne modele nam pokazywać. To może być R równa się 1. Pokazuje doskonałą zależność. Jeżeli będziemy mieli taki model, o jak tutaj, R równa się 0, czyli popatrzmy, że to jest w zasadzie funkcja stała x, y równa się 1. To co można powiedzieć, y nie zależy od x, czyli współczynnik korelacji czy regresji będzie 0. I jeżeli możemy z kolei coś takiego narysować, o yx, to będzie współczynnik wówczas r będzie równe minus na przykład 1, jeżeli y będzie równał się x-owi. Albo odpowiednio pośrednie wartości, mniejsze od 1, a większe od 0, jeżeli będziemy mieli tego typu zależność, że te y nie będą dokładnie na linii zależności y od x. Tutaj jeszcze na slajdzie pokazałem inne możliwości, jak wyglądają tego typu współczynniki. I proszę Państwa, co w takiej statystyce jest najtrudniejsze? Czyli do modelowania QSAR musimy wykorzystać optymalizację tych modeli. Czyli jeżeli się na przykład przyglądamy tutaj korelacja, Galton, prawda, badał tego typu zależności pomiędzy Y i X i model Pearsona, który dokładnie podaje nam, jeżeli Y AX plus B, prawda, czyli jeżeli mamy model liniowy, to generalnie możemy wyrazić to w postaci takiej Y równa się AX plus B.
I on podaje dokładne wzory. Ja nie będę tutaj tych wzorów pisał, one na slajdach są, potem dalej. Jaki jest głównie problem? Problem jest taki w oznaczeniu tych zmiennych, czyli jeżeli rysujemy x taką kreseczką, to co to jest średnia wartość. Takie coś oznacza sumę od i równego na przykład 1 do n, czyli sumowanie wszystkich zmiennych w danej zmiennej, czyli wszystkich xów albo wszystkich y-ów. No i wartość bezwzględna, czyli na przykład to często obliczanie takiego modelu robi się metodą najmniejszych kwadratów, po to, żeby zoptymalizować minimalny błąd takiej krzywej, czyli dopasowania tej krzywej w cudzysłowie, czyli prostej, prosta też można powiedzieć matematycznie w postaci krzywej, do właśnie tych zmierzonych wartości y. I tutaj jeszcze slajd, który pokazuje też dokładne wartości różne tych współczynników korelacji R. To znowu jest z Wikipedii i widzimy, że to jest tego typu zależność, gdzie ona jest, można powiedzieć, zdegenerowana, czyli różne określone rozkłady Y i X dają nam takie same wartości współczynników korelacji, czyli nie zawsze nie dają dokładnej informacji o rozkładzie tych zmiennych niezależnych względem zmiennych zależnych. Czyli generalnie możemy powiedzieć, że model regresji, tak, ogólnie rzecz biorąc, czyli to, co robimy właśnie w metodzie QSAR, czyli model regresji, to co jest? Y równa się AX plus B plus tak jak, o, czyli to jest model liniowy, tak, z pewnymi od niej, z pewnymi, czyli tutaj będzie tak Y, X i pewne odchylenia od tej prostej, prawda? Czyli generalnie możemy zoptymalizować taką zależność i badać, jakie będą te wyniki. Czyli można powiedzieć, że błąd, error to się równa y minus ax minus b, prawda? Minus ax minus b i error kwadrat, możemy to podnieść do kwadratu, proszę Państwa. Czemu do kwadratu? No bo interesuje nas kwadrat odległości, prawda? Niezależnie czy to będzie taki błąd, czy taki błąd, in plus czy in minus, to dla nas to będzie negatywne, prawda? Czyli im będziemy bliżej krzywej, Im ten bliżej prostej, tym ten model będzie lepszy i możemy to poddać minimalizacji. Taka metoda się nazywa metodą najmniejszych kwadratów, prawda? Bo liczymy kwadrat. Metodą najmniejszych kwadratów minimalizujemy ten błąd i wówczas jest ta krzywa. I znowu tutaj mamy pewne wzory matematyczne, one nie są takie ważne, ja tylko po to je tutaj przedstawiłem, żeby w celach dokumentacyjnych. Natomiast sama statystyka, skąd wynika jej trudność? Trudność statystyki przede wszystkim właśnie z notatki, z typu notacji, czyli ta notacja wprowadza jak gdyby taki element pewnego mistycyzmu. Musimy pamiętać o tych tutaj właśnie średnich wartościach, o sumach i cały szereg innych oznaczeń jest tutaj zastosowanych, takich, które mają typowe znaczenie i trzeba o nich pamiętać. Stąd my często jak patrzymy na jakiś zapis, to on się nam wydaje pewną zupełną niezrozumiałym hieroglifami. Jeżeli teraz przyglądniemy się modelowi, który z tego wynika, czyli y równa się ax plus b, to jeżeli my mamy w wyniku eksperymentu, otrzymujemy taką dużą macierz y i x-ów, prawda, gdzie tu będziemy mieli odpowiednią masę wartości, to w wyniku tego eksperymentu otrzymujemy dwie liczby a i b, prawda? I będziemy mogli podstawiać dowolne wartości, nie tylko takie, które w eksperymencie otrzymaliśmy, żeby można było zidentyfikować całą macierz tych zmiennych. Czyli można powiedzieć, że model matematyczny kompresuje rzeczywiste dane, prawda? Czyli pozwala nam zapisać całą złożoność przyrody przy pomocy jednego prostego równania, prawda? Czyli to, co fizycy marzą, że przy pomocy jednego równania zapisać cały świat, uniwersalny model świata. O właśnie, czyli to tutaj jest przedstawione na tych slajdach, że po tego typu kompresji to mamy dokładnie taką prostą albo krzywą, a o tych błędach często zapominamy. One zostały zoptymalizowane, prawda? Czasami mówimy, że błąd ma podstawę obiektywną, czyli no, wynika z niewłaściwego modelu właśnie tego, który w zapisu znaleźliśmy, a czasami to jest niedokładność pomiaru albo inna całkiem przyczyna. Ale o tych błędach często zapominamy. Następna sprawa statystycznie bardzo ważna to jest przyczyna i skutek. Jaka jest przyczyna, jaka skutek? Mianowicie tutaj mamy tego typu tabelę na tych przeźroczu podanym kolejnym, gdzie w danych miesiącach Odnotowano temperaturę tu konkretnie w dwóch miastach, Aberdeen i Montreal. Ponieważ mamy 60-63 stopnie, to najprawdopodobniej w stopniach Fahrenheita to jest podane. I na następnym przeźroczu mamy pokazaną, co zależność temperatury Aberdeen i Montrealu versus Montreal, czyli A versus M. No i co widzimy? Że tu jest elegancka, prawie że prosta. O, możemy znaleźć model, czyli jeżeli tu było A, a tu ma Montreal. I teraz moglibyśmy wnioskować, że temperatura w Montrealu jest funkcją temperatury w Aberdeen. Czy tak jest faktycznie? Odpowiedź jest prosta, nie. I my często w statystyce musimy się zastanawiać, czy faktycznie istnieje relacja przyczynowo-skutkowa. Jest taki całkiem nowy kierunek statystyki, który bada też, stara się znaleźć, czy to faktycznie ta relacja ma podstawę do tego, żeby